W tym filmie zobaczycie eksperymenty z prądem o dużym natężeniu. Pomimo że prąd przepływający w tym obwodzie wynosi setki amperów, mogę swobodnie dotykać elementów obwodu gołymi rękoma. W dalszej części włączymy w ten obwód przewodniki o różnych przekrojach i zobaczymy, co się będzie działo. A mogę dotykać tych końcówek gołymi rękoma, ponieważ napięcie na końcach nie przekracza 1 V, a ciało człowieka ma oporność 1000 ohmów i takie napięcie nie spowoduje przepływu prądu przez ciało. To tak samo jak z baterią o napięciu 1,5 V. Zwarcie końców wymusi przepływ prądu i co najwyżej możemy się oparzyć rozgrzewającym się przewodem, a baterię może rozerwać. Prąd zwarcia nie przekracza 10 amperów. Włączymy teraz w obwód przewód linkę o przekroju 2,5 mm2. Połączymy te przewody z łączką WAGO i będziemy obserwować, co będzie się działo. Prąd zwarcia to 250 amperów, a napięcie to tylko 0,7 V.
Przepływ prądu topi izolację przewodu i osłonę złączki, ale obwodu nie przerywa. Natężenie prądu mocno zmalało, ponieważ oporność tego obwodu znacznie wzrosła, ale w dalszym ciągu utrzymuje się na poziomie 150 amperów. Złączka i przewód, mimo że już pozbawione izolacji, w dalszym ciągu stanowią nieprzerwany obwód. Na przewodzie o przekroju 10 mm² przepływ prądu o natężeniu 500 amperów nie robi żadnego wrażenia. Widać tylko niewielkie zmiany na powierzchni metalu. Przepływ prądu o wartości prawie 200 amperów przez przewód o przekroju 2,5 mm² robi już większe szkody. Przewód rozgrzewa się do czerwoności i po krótkiej chwili przepala. Temperatura topnienia miedzi to 1085 stopni Celsjusza. Z kolei ta sprężyna ma zbyt duży opór, aby tak niskie napięcie mogło wywołać przepływ dużego prądu.
Ale za to przewód aluminiowy o przekroju 2,5 mm2 dotknięty bezpośrednio natychmiast się topi. Temperatura topnienia aluminium to 660 stopni Celsjusza. I na koniec jeszcze jedno doświadczenie z przewodem o przekroju 1,5 mm2. Izolacja natychmiast się topi, a przewód rozgrzewa. Jak mogliście zaobserwować, pomimo tak dużych natężeń przepływającego prądu, eksperymenty te były dla człowieka w miarę bezpieczne, ponieważ napięcie było bardzo niskie. Można było się co najwyżej oparzyć. Dziękuję za uwagę. Cześć.